Istnieje duże prawdopodobieństwo, że na terenie powiatu wieruszowskiego pojawiła się firma, która oferuje mieszkańcom pomoc w uzyskaniu odszkodowania. Sęk w tym, że pozyskane środki nie trafiają do poszkodowanych. O problemie redakcję portalu Tugazeta kropka p l poinformował powiatowy rzecznik praw konsumenta Aleksy Gierus.
Zgłosiło się do mnie kilka osób ze skargami, że firma, która ogłaszała się jako firma ubezpieczeniowa, zawierała z nimi umowy w zakresie odszkodowań. Te odszkodowania najprawdopodobniej firma uzyskiwała, jednak pieniędzy tymże poszkodowanym nie przekazywała.
Podpisując jakąkolwiek umowę, nigdy nie podejmujmy decyzji pochopnie. Lepiej przeczytać coś dwa razy, niż później gorzko tego żałować. Jak zwykle bowiem diabeł tkwi w szczegółach.
Umowa jest tak skonstruowana, że ona zabezpiecza interesy firmy. Firma na swoje konto i na swoją rzecz bierze pieniądze od zakładów ubezpieczeń i je później przetrzymuje odpowiednio rozdzielając, nie przestrzegając najprawdopodobniej yy, postanowień zawartej umowy.
Jeżeli ktoś zostanie oszukany, to może swoich praw domagać się przed sądem. Procesy mogą toczyć się jednak bardzo długo, dlatego lepiej chuchać na zimne.